Witam, witam na aktualizacji. Jesteśmy na E C K, bo tu się coś dzieje, był sobie impuls, są, są takie trzy szpilki. E, patrzcie, raz, dwa, trzy. Jest drugi impuls, tego tutaj nie ma. Jest pierwsza szpila. No ale drugiej i trzeciej nie ma, więc jeszcze impuls trwa. No być może to właśnie będzie tutaj, a jak będą szli dalej w górę, to jeszcze nie. I co? No i potem jakaś nastąpi korekta. Taka korekta jak tutaj. Trzeba się tej przypatrzyć korekcie i złapać tu tą szpilkę i złapać korektę i się potem odwrócić, czyli dołożyć longi. No i macie wejście na trzeci impuls w górę na E C K. Jeśli tu się pojawią takie jeszcze dwie szpile, to bardzo prawdopodobne będzie, że to jest ten właśnie topek drugiego impulsu. Eee, Okej. I funty, no funty, tutaj rzeźnik pięknie, no udało się wejść, niestety G C K dużo wyczyścili, resztka została, podeszli tu tą szpilą, a ja nie przypilnowałem tego, nie dołożyłem i poszło w dół. Rzuciło się jakieś dwieście dziesięć pips w dół, ale co, znaczy generalnie to jest początek, w sumie nic nie wiemy. <laughs> Nie wiemy, no nic nie wiemy, no nie mamy impulsu, nie mamy korekty. Gdy nie mamy impulsu zakończonego i korekty, to, to nie wiemy, jak to dalej rozłożyć w czasie, przestrzeni, więc no cały czas spada. Hmm. Jakiś tu impuls, jakaś tu korekta, tu jakiś kolejny impuls. No mi się wydaje, że to będą długo, długo, dużo dołować, zanim, zanim jakaś korekta się pojawi. No, jesteśmy już w cyklu spadkowym, więc tylko gramy eski. Żadnych bajów. Hmm, zobaczę jeszcze tutaj, co widzimy. No nic nie widzimy. Nic nie ma, żeby wyprorokować. No, przekręciliśmy się na, e, na eski i tyle. Złoto idzie sobie w górę, ja go zostawiam, ale tu zapoluję na niego na eski, bo z weekly będzie korekta mocna. Pamiętajcie, impuls, korekta, impuls, mamy końcówkę impulsu, to jest dokładna kopia w pierwszym impulsie, topka, no i ceną się rzucą w dół. No, na złocie może być ostro. Warto zagrać te eski i pociągnąć kilka miesięcy. Miesięcy? E, no, niestety miesięcy. <laughs> EURCAD omówiłem. Jeżeli tu już budują tego topka, to jeszcze dwa wypchnięcia i będziemy mieli drugi impuls zakończony. Patrzcie, raz, dwa, trzy, takie trzy wypchnięcia są charakterystyczne. No, tu się dobrze zapowiada, żeby jeszcze pocisnęli w górę i jeszcze raz w górę, zrobili takie szpilki opadające. No, będzie ok. U S D J P, no zobaczmy, co tu się dzieje. No tu się chyba nie da złapać tego. Jeżeli funty mi spadają, znaczy rzeźnik mi spada, a jen jeszcze nie zrobił tego, chyba że to już jest to. Czekajcie, jest nowy high, ok. Jest nowy high, czyli już jest, już jest bliżej niż dalej. Tu prawdopodobnie jest koniec. Ok.
E, jest jakaś szpilka, jest jakieś zejście. Dobra, robią fałkę. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest już fałka robiona z drugiego patternu. Znaczy tak jak było na drugim e, impulsie zakończone. Nie wiem, czy to będzie mocniej. Patrzcie, zrobią coś takiego i ładujcie eski tutaj na tych szpilach. Tu na tych szpilach na podejściu. No, więc już mamy, czyli jesteśmy już w cyklu spadkowym prawdopodobnie na ujku. Brakuje nam tylko zakończenie patternu i ładujemy eski. Też będę ładował. I na Dow Jonesie poczekam, aż tam wykończą ten e, pattern i też będę ładował się na Dow Jonesie, czyli Dow Jones, U F eski, EURCAD. E, prawdopodobnie będzie robiona, robiony drugi impuls, końcówka. To jest rozszerzone, więc może być ostro w górę. No, drugi impuls na korektę, czyli w sumie mnie korekty nie interesują, więc to olewam. Złoto czekam. Czekam, aż mi wybiją trzeci impuls w górę. Gdzie on jest? Tu. Trzeci impulsik brakuje. No, a funty na razie trzeba poczekać, nie wiem, cały dzień. Może jutro coś będzie, wiadomo. No musi być jakieś struktury wymalowane, żebym miał, mógł pociągnąć na cały tydzień do przodu. Albo coś w tym stylu. No to trzymajcie się. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich słuchających, oglądających i wiernych mi na zawsze. Hej!